No, mieliśmy kinematykę ruchu drgającego. Czas przejść do dynamiki, czyli witam na kolejnej lekcji. Mam nadzieję, że to, co było poprzednio, jest zrozumiałe. To, co było tutaj, o, <laughs> te wcześniejsze tematy, te tematy były zrozumiałe. Więc przechodzimy do następnego tematu. Dynamika ruchu drgającego. No moi drodzy, skoro mamy przyspieszenie, no zgodnie chociażby z tym wzorem tutaj, nieważne już jakie jest wyprowadzenie, ale zgodnie z tym wzorem, no to musi być jakaś przyczyna. Przyspieszenie się nie bierze samo z siebie, tak? Może byłoby fajnie, nie wiem, ale się nie bierze samo z siebie, więc musi być jakaś przyczyna. Tą przyczyną może być tylko i wyłącznie siła jakaś, niezrównoważona siła działająca na ciało. No oczywiście to znamy, wiemy to z, z drugiej zasady dynamiki Newtona. To no, załóżmy, że to jest to zapis wektorowy, A i F są wielkościami wektorowymi, czyli przyspieszenie, które, którego doznaje ciało, równe jest, jest wprost proporcjonalne do wypadkowej działającej siły na ciało, a współczynnikiem proporcjonalności jest odwrotność masy danego ciała. Jest to druga zasada dynamiki, tak, w tej wersji na przyspieszenie. Od czego to przyspieszenie zależy? No, możemy ten wzór oczywiście przekształcić, aby uzyskać wzór na siłę. To byłoby m razy a po prostu, tak? No właśnie, skoro wiemy już, jaki jest wzór na przyspieszenie, to w takim więc razie bez problemu określi, będziemy mieli wzór na wypadkową siłę, bo co wystarczy zrobić? No siła zmienia się jak przyspieszenie, tak? No to skoro przyspieszenie ma taki konkretny wzór, przepisałem to z góry, a wzór na siłę to będzie m razy a, tu już sobie podarowałem wypadkową, tak? Indeks sobie już podarowałem, m razy a, no to pod a podstawiam to, co jest na górze, czyli mamy coś takiego. Minus m omega kwadrat a sinus omega t plus phi zero. Siła zależy od upływającego czasu w ruchu drgającym. Tego wzoru, tego wzoru konkretnego nie ma w tej nowej karcie wzorów. Jest w poprzedniej wersji, w tej jednokartkowej. Teraz w tej książeczce tego wzoru nie ma. Ten wzór można zapisać w ten sposób. Pod A mogę, pod, pod, o, pod to, co teraz podkreśliłem, mogę podstawić x, bo to jest wychylenie. Wtedy wzór wyglądałby minus m omega kwadrat razy x.
Tak. Więc w ten sposób, skoro x zmienia się jak wykres funkcji sinus, to f będzie zmieniał się jak wykres funkcji minus sinus, bo tutaj we, we wzorze jest minus, tak? No i współczynniki, czyli masa ciała razy częstość kołowa podniesiona do kwadratu, czyli dwa pi f całość w kwadracie, albo dwa pi przez t. Tak. No i tutaj zrobiłem <clears throat> taki wykres, no znalazłem, może nie zrobiłem, bo już nie będę przecież robił wykresów, skoro już są gdzieś tam pokazane. Jest taki wykres zależności na x od t, to jest to na, na, na niebiesko, f od t na czerwono. Tutaj widać, że jak x od t nie zaczyna się od punktu zero, a x, samo x od t to jest przecież a sinus, to znaczy, że na, w tym przykładzie mamy fazę początkową drgań jedną czwartą okresu, czyli jedna druga pi radianów, tak, dziewięćdziesiąt stopni. No, a f się zmienia się jak wykres funkcji minus x, czyli minus sinus, tak. Tutaj oczywiście nie patrzmy na wartości, bo to są dwie różne wielkości fizyczne, więc nie można ich do siebie porównywać, ale na czerwono mamy siłę, tak. A okres tutaj drgań od zera, licząc od maksymalnego wychylenia do drugiego maksymalnego, czyli chyba o pół sekundy, tak wydaje się, że jest, tak. No dobrze, czyli powtarzam, siła zmienia się jak wykres funkcji minus sinus, tak samo jak przyspieszenie. Dokładnie tak samo jak mieliśmy tutaj z przyspieszeniem, tak? Przyspieszenie, a wychylenie, tak? Wychylenie sinus, przyspieszenie minus sinus. To dokładnie to jest identycznie, tylko że przesunięte w fazie o jedną czwartą, tak, kąta pełnego. No dobrze. Ta siła nazywana jest siłą harmoniczną. Siła harmoniczna, czyli nawet tutaj mógłbym ewentualnie wstawić, mógłbym wstawić, zamiast F napisać bym mógł, tutaj muszę niestety to zrobić F. Tak, to jest siła harmoniczna. Tak, to tak to by wyglądało. Ma swoją nazwę. No to ruch harmoniczny, siła harmoniczna, oscylator harmoniczny. Tak. Teraz jakie siły spełniają rolę siły harmonicznej? Co może być tą siłą harmoniczną? Co nią jest? Tak? Jakie siły będą, stoją za ruchem harmonicznym y, ciała. No, przykład pierwszy. Tutaj może troszeczkę zmniejszę, bo to rysunek cały się nie zmieścił. No ale to potem nawet zjadę, nie, jednak potem zjadę niżej. Wolę mieć, mieć większy rysunek. Tutaj mamy masę na sprężynie w poziomie. Siły, które działają na tę masę się, w pionie się równoważą, bo to jest siła ciężkości w dół, przez co klocek naciska na podłoże i mamy siłę reakcji podłoża na nacisk, więc siła reakcji do góry, więc na klocek działają siły ciężkości, siła reakcji, one się równoważą. To tak naprawdę zostaje siła pochodząca od sprężyny, siła sprężystości. Tak? W moim przypadku, w przypadku tutaj A, jak widzicie, to jest iks zero, wychylenie, to jest położenie równowagi, sprężyna nierozciągnięta. Skoro sprężyna jest maksymalnie tutaj rozciągnięta, dlaczego maksymalnie tutaj zakładam w tym doświadczeniu, bo x równa się A, czyli x równa się akurat amplitudzie. Prędkość w tym momencie jest równa zero. Siła działa, sprężyna rozciągnięta jest, więc siła próbuje ścisnąć sprężynę, skurczyć się, tak, więc siła działa w lewo, wychylenie jest w prawo, od położenia zerowego siła działa w lewo, prędkość zerowa. Gdy ciało się zaczyna przesuwać, przechodzi przez punkt równowagi, wychylenie zerowe, maksymalna prędkość. Skoro zakładamy, że wszystko co w prawo jest na plusie, to tutaj prędkość będzie na minusie. A skoro zerowe wychylenie, to jest zerowa siła. Sprężyna nie jest ani rozciągnięta, ani ściśnięta, więc sprężyna na nasz klocek nie działa. Ale pod wpływem bezwładności nasz klocek przemieszcza się dalej, przesuwa się dalej w lewo, to w końcu uzyskujemy wychylenie maksymalne, ale po drugiej stronie położenia równowagi, czyli tutaj napisane jest minus amplituda, czyli teraz jesteśmy jak gdyby na minusie. Tutaj prędkość jest, robi się w tym momencie zerowa, ciało się na chwilę zatrzymuje, siła oczywiście działa cały czas, odkąd ciało przeszło punkt równowagi i jest po lewej stronie, to siła działa w prawo. Tutaj jest maksymalna siła, na pewno w maksymalnym odchyleniu. No bo może pamiętacie wzór na siłę sprężystości. Mam nadzieję, że pamiętacie wzór na siłę sprężystości. F, albo inaczej, jednak zapiszmy to jednak porządniej. Siła sprężystości minus K X, tak? To jest zapis wektorowy. Tutaj już nie chcę się bawić wektorowo, no wtedy te indeksy robią się troszeczkę dziwne, więc to mi się nie podoba.
W zapisie wektorowym to byłoby minus kx, tak? Może o tak zrobimy, a nie. No tutaj musiałem teraz zrobić, a można. Mogę, niektórzy wektory zapisują tak o pogrubioną tak wersją, pogrubioną czcionką, więc tutaj F K jest pogrubione, więc zresztą F i X jest pogrubione, więc to jako wektor możemy potraktować. No dobrze. No ciało potem oczywiście przesuwa się, no najpierw ta siła, która ciało było po lewej stronie, hamowała, ciało się zatrzymało w maksymalnym odchyleniu, wychyleniu. No i te ciała, siła dalej działa, teraz siła będzie przesuwać w prawo, prędkość też będzie w prawo, czyli teraz siła będzie przyspieszać nasze ciało, które też będzie zwrócone w prawo, a wychylenie jest, przypominam, cały czas w lewo. Czyli przyspieszenie i siła, yy, tak, i prędkość w prawo, wychylenie jest po lewej stronie, czyli wychylenie jest ujemne, a wszystko inne byłoby tutaj na plusie. W maks-, znowuż położeniu równowagi siły nie ma, bądź sprężyna nie jest rozciągnięta ani ściśnięta, prędkość maksymalna w położeniu równowagi. Ciało przesuwa się w prawo, więc siła, tym razem przyspieszenie było, przepraszam, prędkość była podana jako plus. Przyspieszenie, wychylenie zerowe, tutaj przyspieszenie też byłoby zerowe. No i potem tutaj mamy jeszcze przypadek E, ten sam przypadek co przypadek A. Tak, więc to się wszystko powtarza, czyli tutaj siłą harmoniczną byłaby siła sprężystości. Tak? To jest w tym przypadku. W przypadku następnym, w przypadku następnym yy, wahadło, co tutaj byłoby siłą harmoniczną? Jeżeli wahadło odchyla na, jakoś, na jakiś kąt alfa, wychylenie z położenia równowagi i tutaj tak, wychylenie, to tak, na ciało zawieszone na nici działa siła ciężkości F C, siła ciężkości. Wiemy jeszcze, że ta siła ciężkości co powoduje? Część siły ciężkości próbuje cofnąć ciało, a część siły ciężkości naciąga ciało, naciąga nić, tak? Ta równoległa wzdłuż nici naciąga naszą nić. Ta siła naciągu urównoważona jest przez siłę reakcji nici. Czyli ta część F R równoważona jest przez siłę reakcji. Czyli na naszą kulkę, na nasze ciało na nici działają dwie siły. Siła ciężkości i siła reakcji. Wypadkowa tych dwóch daje nam siłę, która ściąga naszą kulkę w dół. Tak naprawdę mógłbym narysować, że jest to jedna część siły ciężkości, tak, bo ta naciągająca jest równoważona przez to, więc tak jakby tej części nie było, więc zostaje tylko ta część siły F C.
Tak. Położenie równowagi, siła ciężkości, siła reakcji nici i na czerwono siła wypadkowa, ładnie narysowane. A teraz yy, też dziwny przypadek, ale rysunek najmniej interesujący, bo to jest mój prywatny rysunek, nie mogę znaleźć w internecie. Załóżmy, że mamy klocek, to jeszcze zmniejszmy, że mamy klocek umieszczony na wodzie, drewniany klocek na wodzie. Na klocek działa siła ciężkości, teta na pomarańczowo, siła wyporu działa pionowo z kolei do góry, akurat w moim przypadku ciało zostało troszeczkę wysunięte, nie pływało, tylko zostało trochę wysunięte do góry. To siła wyporu jest mała, siła ciężkości duża. I wypadkowa tych dwóch sił, sił daje nam siłę harmoniczną. Jak puszczę, to klocek zacznie, wpadnie do wody i będzie wykonywał ruch drgający. Co prawda bardzo tłumiony to będzie ruch. Tutaj zwróćcie uwagę, zakładam, że tutaj nic nie mówi o tłumieniach. Tutaj też tak naprawdę tłumienia byłyby, bo gdyby nie było, no wiadomo, normalnie jak zaczynamy z punktu A, to do punktu minus A nie dojdzie, tak? Bo jest tarcie. Ale zakładamy, że nie ma tłumień, no wtedy spokojnie do punktu minus A by dotarło. Bez tłumień, bez oporów. Tutaj też zakładamy na razie, że brak tłumień, brak oporów wody. Tak, jeżeli cieczą byłaby oczywiście woda. Więc siła harmoniczna to będzie różnica pomiędzy siłą grawitacji a siłą wyporu. Czyli różne siły potrafią nam robić za siłę harmoniczną. Najczęściej widzicie, jest to jakaś siła wypadkowa. Siła grawitacji, siła wyporu, tak? Tutaj siły grawitacji, siła reakcji nici. No tutaj, no też można powiedzieć, że jest to wypadkowa tych trzech sił, a tak naprawdę te dwie możemy sobie podarować w pionie. Jest tylko siła sprężystości. Tak? No to tyle takiego wstępu, tak, mojego wstępu, jeżeli chodzi o dynamikę ruchu drgającego. Na następnej godzinie sobie powiemy już o konkretnych przykładach, czyli najpierw zaczniemy od czegoś, co byśmy nazwali wahadłem sprężynowym, czyli od masy na sprężynie. Potem powiemy sobie o czymś, co będziemy nazywać wahadłem matematycznym, tak? No dobrze. To na dzisiaj wszystko. Do usłyszenia następnym razem.